To zdjęcie wydaje się z pozoru zwykłą pamiątką ze spotkania czterech koleżanek. Jednak w tle ukryty jest szczegół, który ukazuje prawdziwie dramatyczną sytuację. Wiele osób było zszokowanych. To zdjęcie skrywa mroczną tajemnicę, której na pierwszy rzut oka nie widać. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że nie ma na nim nic szczególnego. W rzeczywistości jest jednak na nim coś, czego wiele osób wolałby nigdy w życiu nie zobaczyć. To zdjęcie skrywa okrutną tajemnicę. Cztery koleżanki spotkały się na wspólne rozmowy przy kawie z popularnej sieci kawiarni. Wydaje się, że na tym zdjęciu nic specjalnego poza tymi czterema kobietami się nie skrywa. Jeśli dokładnie przyjrzysz się zdjęciu, spostrzeżesz, że w tle rozgrywa się prawdziwy dramat i cztery uśmiechnięte kobiety, choć wydają się sympatyczne, muszą mieć wiele na sumieniu. Trzeba dokładnie przyjrzeć się zdjęciu. Ich mroczny sekret nie kryje się bezpośrednio między nimi, nie ma co też spoglądać na stolik przed nimi. Po prawej stronie nic nie znajdziecie. Warto jednak skierować wzrok na lewą stronę, na odległe tło. Jeśli widzicie, co stoi w rogu i kto jest w środku, wszystko już wiecie. Jak one mogły to zrobić? Przerażający los dzieci w małej klatce, przeznaczonej dla niedużego zwierzęta, znajduje się dwójka dzieci, najprawdopodobniej któraś z kobiet na kanapie jest ich matką. Nie wiadomo, dlaczego koleżanki zamknęły rodzeństwo w klatce ani dlaczego matka nikt nie sprzeciwił się takiemu pomysłowi. Dzisiaj grzeje, jeden. Kasia Kowalska przekazała, w jakim stanie jest jej córka. Zdjęcie złamie każde serce. Dwa. dwa. Nie żyje prawdziwa legenda. Zmarł uwielbiany dziennikarz, informację przekazała żona. Można podejrzewać, że dzieci przeszkadzały w spotkaniu lub były niegrzeczne.
Są jednak dużo bardziej humanitarne sposoby karania dzieci, niż trzymanie ich w klatce, co niewątpliwie jest znęcaniem się nad nimi. Można było zamknąć je we własnym pokoju, lub po prostu znaleźć jakieś pochłaniające zajęcie. Miejmy nadzieję, że to tylko fotomontaż. Najlepsze newsy dnia, źródło, Elite Readers. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.